W Poznaniu trwa zbieranie podpisów pod projektem zmiany nazwy parku z Jana Pawła II na Róży Luksemburg. Akcję zorganizował aktywista Marcin Staniewski. Ta inicjatywa to reakcja na reportaż wyemitowany w TVN24, w którym przedstawiono rozczarowujące wiele osób reakcję Karola Wojtyły na przestępstwa pedofilii w kościele. Opłata w strefie zbliżeniowo i bez wydruku. Tak można zapłacić jak na razie w jedynym parkomacie niedaleko Dworca Zachodniego. Nowego typu parkomat został uruchomiony testowo. Luty 2023 najlepszym miesiącem w historii lotniska Poznań-Ławica. Jak wynika z oficjalnych statystyk, w lutym tego roku port lotniczy Poznań-Ławica obsłużył blisko 135 tysięcy pasażerów. Oznacza to, że dynamika wzrostu w stosunku do 2022 roku wyniosła aż 81%. Na Placu Wolności od 30 marca do 2 kwietnia potrwa jarmark wielkanocny. Na poznaniaków będą czekać ręcznie wyrabiane ozdoby świąteczne, ceramika czy biżuteria.